No i stało się. Okradli mnie. Tu proszę, proszę ja was. Przewiercili dziurę w baku w tym Golfie. Spuścili pół baku paliwa. Chuj z tym paliwem, ale szkody. Trzeba bak wymienić. Tu są ślady, jak próbowaliśmy tym Golfem wyjechać dzisiaj. No i dojechał parę metrów. Zgasł, no wiadomo, paliwa nie ma. Spuszczone, zgasł. Stał tutaj. Widać ślady. Jak widać, ropa porozlewała się złodziejom. Leci ścieżka, jak ciekła później, jak myśmy ruszyli, bo całego nie spuścili. Wy, wywiercili dziurę w baku, nie w najniższym punkcie, także tutaj właściciel odjechał kawałeczek i no i się zapowietrzył diesel, nie? No ale dobra, monitoringi są, tak, tak dalej. Coś tam nagra nagrane jest, nie, nie nagrane. Godzinę i tak dalej znam. Kiedy to było. Dla dobra sprawy nie mogę wam za dużo mówić dzisiaj. Sprawa zgłoszona na policję. Tu są o, takie, używali takiego narzędzi do spuszczania ropy. Tutaj w rękawiczkach pobrałem materiał. Gościu sobie bezczelnie palił pod bramą fajki. Włączę wam lampkę. Godzinę czasu palił fajki. I podjechał pod bramę, słuchajcie, samochodem. Splądrował teren, ukradł paliwo i sobie jeszcze godzinę stał i palił fajki. Powiedzcie mi, kurde, czy widzieliście takie papierosy kiedyś? Takie popularne. To są zebrane ślady, żeby tam może policja coś z tego weźmie, czy nie weźmie. Ja to sobie wziąłem w rękawiczkę. Próbował to zutylizować ten złodziej. Próbował to spalić, ale to, to się nie spaliło, to zgasło. Także mamy jakieś dowody. Także cóż, no widzicie, no, słuchajcie. Mówię, za bardzo nie mogę dużo mówić dzisiaj, ale no mam jakiś materiał dowodowy z kilku kamer. Nagrało gościa, ale mówię, nie mogę za bardzo dzisiaj mówić dużo rzeczy. Wam tylko pokażę, żeby nie być gołosłownym. A tutaj właściciel Golfa. A, nie mogę włączyć tego. Kurde, nie mogę włączyć yy, lampy, mam słabą baterię. Ale musicie, czekajcie, wezmę lampę, może on w ten sposób. Mam słabą baterię, nie chce mi się lampa włączyć błyskowa, żebym nagrać jak, jak spuścili paliwo, paliwo z Golfa.
Wiecie co, te paliwo było mniej warte niż teraz ta, ta robota tego wszystkiego. No ale co zrobić? Takie życie. Wezmę lampę taką zewnętrzną, jakby, i pokażę wam, kurwa, jak to wygląda od spodu. No mówię, tyle golfu jechał, stąd dotąd. To prawda, z górki i zdechnie. No i właściciel mówi, że coś nie tak jest, nie? No to teraz wam pokażę, jak to, kurwa, kradną paliwo. No. Czekaj ta, kurwa. Mm. Gdzie ta dziura jest? Hmm, Tutaj gdzieś była. O, tu jest, o. Tu jest dziura wywiercona. Sorry, że tak ciężko mi to ograć, ale jest już ciemno, także tego. Także tu jest ewidentnie wywiercona dziura, co nie? Widać zaciek. No mówię, <clears throat> kurwa. Więcej tej roboty niż te paliwo warte, no ale takie są czasy niestety. Takie skurwysyństwo. No ale mówię to. Na spokojnie, na spokojnie. Będę się tutaj uzbrajał teraz w dodatkowe zabezpieczenia. Także złodziejaszku, zostawiłeś takie ślady. Fajnie, że to zostawiłeś. Chciałeś to zutylizować, ale nie wyszło. Tylko mówię, kurde, słuchajcie, bo ja to wziąłem w rękawiczkach. Kto takie, kurde, papierochy pali? Skąd on to wy-, wynalazł, takie papierochy? Takie popularne. No. Przecież ta paczka ma ze czterdzieści lat. No nie wiem. No dobra, tymczasem. Hej.